Zapraszam do subskrybowania, komentowania oraz łapek w górę. Latarka Videx A zero pięćdziesiąt pięć po ponad półtorej roku użytkowania. Tak jak widać, taki mój mały patent, przerobiłem ją sobie na ala czołówkę, czyli zakładam opaskę na głowę, z boku jest latarka, świeci na wprost jak czołówka. Delikatna modyfikacja numer dwa jest taka, że zmieniłem sobie nakrętkę na taką z magnetycznym dnem, podstawą. Latarki Videx, co mogę o nich powiedzieć? Miałem ich bodajże z dwadzieścia sztuk, przewinęło się przez moje ręce. Jest to totalna loteria, czyli tak naprawdę możecie trafić bardzo dobrą sztukę, tak jak ta, która trzyma dalej wodoodporność, trzyma dalej wszystkie parametry, fajnie działa, fajnie trzyma bateria, nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast tak jak mówię, wszystkie poprzednie sztuki, które miałem, były totalnie loteryjne. W większości po jakimś czasie padały przyciski, w większości po jakimś czasie traciły wodoodporność, traciły też tak naprawdę funkcje i tryby świecenia. Także totalna loteria. Jeżeli jesteście zainteresowani tą firmą i chcecie, chcecie coś kupić, możecie spróbować, natomiast musicie na czas, kiedy macie jeszcze możliwość zwrotu, bardzo intensywnie je przetestować. I jeżeli faktycznie przez ten czas przetrwają, nic się z nimi nie stanie, to raczej będą działały. Natomiast jeżeli ich nie przetestujecie i zostawicie, odłożycie sobie i będziecie myśleli, że wyciągniecie je przed jakąś podróżą i zadziałają, to raczej nie ta marka i wtedy szukajcie czegoś innego.